Lubisz dmuchać? A kto nie lubi? A tak na serio, to jeden użytkownik z R C Świrów prosił mnie, abym zrobił wam unboxing i pokazał, jak działa ta zacna, tania chińska dmuchaweczka. No jak prosił, to odmówić nie wypada, więc unboxing zróbmy i pokażmy, jak dmucha. Zacznijmy od opakowania, jak do nas przychodzi zapakowana ta dmuchawica. Na AliExpress możemy sporo dostać różnych dmuchawek w różnych cenach. Ta była około stu złotych, troszeczkę ponad. Link macie w razie czego w opisie tego filmu bądź w komentarzu, zależy gdzie wrzucę ten film. Moi drodzy, samo opakowanie już robi mega wrażenie. Tu mamy obrazek tej dmuchawki, nazwę. Tutaj mamy jakie, tutaj mamy jakie wzory albo kolory mamy do wyboru. Ja sobie chyba wybrałem ten, tak, ten, tu jakieś opisy, nazwy, no to, to wszystko w pudełku, tu jakieś dane techni-, techniczne. I posłuchajcie, no wrażenie super, naprawdę jest tak, jakbyśmy dostawali <laughs> luksusowy towar. Po czym, moi drodzy, patrzcie, bum, to zdejmujemy i kolejne pudełeczko. Teraz tu był taki, powiedzmy, papier bardziej, karton bardziej miększy, ale też twardy, a tu już takie twarde, pięknie spakowane. Nazwa Crazy King High Speed Fun, wow, Boże, tu tutaj więcej nie mamy napisane, ale samo opakowanie daje taką, takie wrażenie luksusu, czegoś, co dostajemy bardzo fajnego i naprawdę z tym się postarali. Już na pierwszy rzut oka wiemy, że możemy mieć czymś fajnym. Znaczy zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Otwieramy. Patrzcie, wszystko w gąbeczkach. I co tutaj mamy? Przede wszystkim, moi drodzy, mamy instrukcję obs-, obsługi, oczywiście w chińskich krzaczkach, plus po angielsku po drugiej stronie, więc można się oczywiście, co zawsze polecam, zapoznać, nawet z obrazkami, żeby coś tu wiedzieć. No i przechodzimy do wnętrza. We wnętrzu mamy co? Kabelek do ładowania na U S B i mamy samą dmuchawkę. Moi drodzy, sama dmuchawka plus taka nasadka, którą się tutaj zaraz pokażę, jak nakręca, i to jest produkt z pudełka. Dmuchawka bez nasadki prezentuje się tak. Tutaj mamy włącznik, tak, powerek tak zwany. Tutaj mamy gniazdo do ładowania na U S B C. Tu widzicie, mamy taki system łączenia. Nakładamy w, w, to ta strona, tak, tak, to ta tutaj z tej strony. Nakładamy, siup, przekręcamy, zablokowane i tak prezentuje się już w całości. Skoro już jest rozpakowana i gotowa do użytku, to takie pierwsze moje wrażenia z dotyku, tak, i z wyglądu. Pra-, plastik jest solidny. Powiem Wam, że ona już mi spadła z lodówki, takiej ponad półtora metrowej na kafelki, bo przypadkiem położyłem na tak, że się opiera na drzwiczkach od zamrażalnika, nie zauważyłem tego, otworzyłem drzwiczki, pierdut, walnęła na kafelki, przeżyła. To pierwsza sprawa. Druga, design. <laughs> Możemy sobie różne wybrać. Ja sobie śmieję, że się wybrałem taki, taki no śmieszny. Lubię takie śmieszne rzeczy, ale można sobie stonowane jednolite kolory. To mi się podoba.
Powiedzmy ergonomiczna jest, no co od tego wymagać, przycisk, łącze U S B. Mnie się podoba ta kolorystyka, wam może się podobać inna i, i sprawia takie fajne, fajne wrażenie. I mówię, już pierwszy test prze, przeszła tak zwanego upadnięcia na ziemię z pewnej wysokości. Teraz, moi drodzy, pokażę wam, jak ona pracuje, jak ją się uruchamia, ponieważ ona ma, powiedzmy, dwa generalnie takie tryby pracy. W tym w jednym trybie ma trzy zakresy prędkości. Wolny, średni i najszybszy, i je można uruchomić na stałe oraz ma taki tryb najszybszy i on występuje tylko wtedy, kiedy trzymamy na stałe przycisk i dmuchamy tam najszybszą prędkością. Zaraz wam pokażę. Uruchomienie jej tak, żeby ona chodziła na stałe, następuje poprzez dwukrotne naciśnięcie tego przycisku. Aby osiągnąć szybszą prędkość wyższą, się naciska ponownie, najszybszą ponownie. A żeby po prostu wyłączyć tą dmuchawkę, trzeba dłużej przycisnąć przycisk i to jest ten pierwszy tryb, teraz wam zademonstruję. Jest najwolniejsza prędkość. Nacisnęliśmy, jest szybsza. Naciskamy i jest najszybsza prędkość. Wyłączamy poprzez dłuższe przyciśnięcie. No i jest jeszcze tryb najszybszej pracy, najszybszego, jak to się śmieje, dmuchania. On następuje wtedy, kiedy długo przyciśniemy przycisk, powiedzmy tamtą przez tą sekundę czy dwie, wtedy zaczyna dmuchać, więc zobaczcie. Puszczamy przycisk i się wyłącza. I to jest najszybszy tryb pracy, wtedy daje po prostu nieźle, jak to się mówi, w palnik. A teraz przejdziemy do testu, pokażę wam, jak to mniej więcej dmucha na przykładzie jakichś tam przedmiotów. Pierwszy test w wannie przeprowadzimy, sprawdzimy, jak działają te cztery poziomy dmuchania te, tejże dmuchawki. Przy okazji też podmuchamy w naszego słynnego kajakarza tą zabawkę. Więc urucha-, urucho-, uruchommy pierwszy, powiedzmy, poziom dmuchania, ten najsłabszy. Nie, to był ten najmocniejszy, teraz poczekajcie, ten najsłabszy, to będzie dwa razy. O, tak dmucha. Zdmuchnijmy go. Szybszy! O, już zaczynają krople wody na mnie lecieć. Najszybszy z tych takich na stałe. O Jezu, zaczyna chlapać. Poczekajcie, muszę, wyłączymy. Okej, wyłączone, moi drodzy, i teraz będzie ten najszybszy. Powiem wam, że przy średnim, przy tym szybkim, woda już na mnie tutaj, przy tym szybkim, dobrze już zaczęła tutaj krople lecieć, a teraz zrobimy ten najszybszy, czyli najdłużej, jak trzymamy przyciśnięty cały czas przycisk, więc uwaga! O, fontanna, patrzcie, nie! Zatopimy go. Jejku, o, się dzieje? Fale, tak jest, siubidan. Daję czadu, jestem cały mokry. <laughs> Także przystępujemy teraz, może gdzieś jakiś piasek dmuchniemy czy coś.
Moi drodzy, podsumowując tego szalonego wiatraka, to nie jest coś, co musisz mieć, ale jak już masz, to zabawę z tego masz. To jest taki, powiedzmy, gadżet. Możesz mieć, nie musisz mieć, jak masz, to to ci się przyda, powiedzmy, do wydmuchania kurzu, do wydmuchania wody. Yy, widziałem też filmiki, że do nadmuchania materacy czegoś tam i myślę, że to daje radę, jak się jakoś podłączy, a widziałem takie filmy nawet chyba w filmach jakichś instruktażowych producenta, czy innych, powiedzmy, jak to się ładnie nazywa, influencerów to pokazujących. Masz, jest fajnie, nie masz, też będziesz żył, a ja to sobie wziąłem, żeby po prostu przedmuchać swoje modele. Poza tym podobała mi się ta, podobał mi się ten wygląd akurat, to wzornictwo tego, no innym się nie musi poglądać, bo podobać. Są też jednolite kolory, w razie czego, moi drodzy, link do tego macie w opisie bądź w komentarzach, zależy gdzie film umieszczę. Powiem wam, że takie pierwsze wrażenie naprawdę fajne sprawia, solidne, jak już mówiłem, raz mi spadło i przeżyło. Działa, robi to, co ma robić, a powiedzmy parametry, czy one są prawdziwe podane producenta, że to nie wiem, ma tam ileś obrotów, czy coś w tym stylu, no to powiem tak, że my friendy potrafią przekłamywać, ale to nie zmienia faktu, że całkiem nieźle to dmucha. Jakby to nie zabrzmiało.
Taka mała dygresyjka w tym zakończeniu. Posłuchajcie, ta dmuchawka ma generalnie cztery prędkości, trzy na stałe, tak? I jedną taką chwilową. I ta chwilowa jest pewnie dlatego, ponieważ wtedy silnik ma największe obroty, czyli wiadomo, że najbardziej będzie się grzał. I ta chwilowa, że tylko działa pod względem wtedy, kiedy przyciskamy, jest dlatego, abyśmy pewnie za długo tym nie, urządzeniem nie dmuchali, bo jak silnik się za szybko kręci, to się za szybko nagrzewa i może się spalić. Także na stałe praca to trzy biegi, wolny, średni, najszybszy, a to mega turbo to taka chwilowa, można tym sobie przez pewien czas podmuchać, ale pewnie po to, żeby odpuścić, bo po to to wymyślił pewnie producent.
Także moi mili, żegnam się z wami tym akcentem. Życzę wam wszystkiego najlepszego i tradycyjnie sayonara, moje drogie robaczki.